Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, witajcie na Po prostu Fotografuj. Jesteśmy w naszym studiu, gdzie realizujemy kurs fotografii studyjnej i w tym wideo pokażę Wam dwa wybrane setupy oświetleniowe właśnie z tego kursu. Pierwszy za nami, czyli taki klasyczny clamshell. Za nami też siedzi Karolina, która mam nadzieję, że się w tym momencie do Was uśmiechnie. Pokażę Wam, tak jak wspomniałem, dwa takie bardzo podstawowe ustawienia, a z drugiej strony moim zdaniem ciekawe i łatwe do zmodyfikowania. Pierwszy to ten właśnie wspomniany clamshell, czyli może po kolei. Co my tutaj mamy? Lampa z góry. Tutaj to jest akurat Profoto D dwa z dużym parasolem od Profoto właśnie Deep Umbrella X L Silver. Do tego mamy biały dyfuzor, który ma, nam bardzo ładnie zmiękczy to oświetlenie. Od spodu blenda. Dzięki tej blendzie mamy takie ładne odbicie wokół plus wypełnienie cieni. No i do tego to jest taka jakby podstawa. I w zależności od tego, ile lamp posiadamy, tyle możemy dołożyć do tego całego naszego setupu. On, tak jak wspomniałem, może bazować już na jednej lampie i do tego blendzie, ale możemy też go uzupełnić o kolejne pewnie cztery czy pięć lamp. My tutaj ograniczymy się w sumie do czterech. Następnie, co my mamy tutaj z tyłu? Mamy dwie lampy. Akurat to jest Profoto B dwa, mogą to też być B dziesięć. Ja akurat mam B dwa, bo, bo kupowałem je jeszcze wcześniej. Więc tak to wygląda. Do tego mamy dwa stripy, którymi będziemy robić kontry. To są stripy z gridami. Dzięki temu, że one mają gridy, to będą bardzo fajnie kierunkować, te gridy bardzo fajnie kierunkują oświetlenie, dzięki czemu to światło nie rozlewa nam się po całej scenie, do tego nie wpada go za dużo do obiektywu, co mogłoby powodować na przykład utratę kontrastu. I następnie mamy jeszcze ostatnią lampę z zoom reflektorem, która będzie nam oświetlała tło. To spowoduje, że to tło będzie właściwie idealnie białe, o ile oczywiście będziemy chcieli tak zrobić, dzięki czemu to zdjęcie nabierze sporo lekkości. To jest taki jeden z moich ulubionych setupów. Do tego robimy tethering, czyli ja tutaj uwielbiam oglądać te zdjęcia na większym ekranie. Karolina już po wcześniejszych nagraniach też je uwielbiała oglądać i cały czas mi odjeżdżała wzrokiem na ekran mojego komputera, dlatego go zabrałem właśnie w ten, w ten sposób. Kabel Tether Toolsa podłączony do mojego aparatu, czyli do E M jeden Mark trzy. Na nim Remote steruję sobie trzema grupami, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dlatego zaczniemy sobie od użycia tylko i wyłącznie jednej lampy, dlatego moją grupę B i grupę C, czyli na grupie C mam moje kontry, na grupie B mam światło na tło, będę teraz fotografował tylko i wyłącznie z jedną lampą. Ok, i tutaj Karolina nam spojrzy, wy zobaczycie różnicę, jeśli chodzi o moje parametry. F trzy dwa, jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy.
I do tego I S O sto. Chętnie pracowałbym na I S O dwieście, które jest natywnym I S O, ale niestety akurat nie mamy jeszcze wyciemnionego tego studia, więc chciałem troszeczkę więcej odciąć tego światła zastanego, a z drugiej strony nie chciałem pracować na takiej mocno przymkniętej przysłonie, szczególnie że robimy bardziej portret niż beauty. Więc to jest taki z jednej strony setup, który możemy wykorzystać do beauty, ale tutaj rozmycie przy takim klasycznym portrecie będzie już jak najbardziej ok. Dobra, zrobimy, Karolina, jeszcze kilka zdjęć. Super. I troszeczkę niżej głowa. Ja tutaj wykorzystuję czterdziestkę piątkę jeden dwa. Wykorzystuję ją i tak do, domkniętą. Bardzo lubię obraz z niej. Spokojnie mógłbym też użyć chociażby dwanaście czterdzieści, dwanaście sto, czterdzieści pięć jeden osiem czy sześćdziesiąt makro. Akurat częściej takie bliższe portrety robię sześćdziesiątką makro, ona ma troszeczkę mniejsze zniekształcenie, ale mu-, musiałbym stać wtedy dalej. No i zresztą zobaczcie, jaki fajny efekt mamy już przy użyciu tylko i wyłącznie jednej lampy. Super mięciutkie światełko, wypełnienie od spodu. Moim zdaniem wygląda to bardzo dobrze. Ale co jeśli włączę grupę C, czyli moje kontry. Ok. Troszeczkę bliżej muszę być. Super. Teraz, nawet jak zrobiłem to pierwsze zdjęcie takie szersze, to troszeczkę miałem spadku kontrastu z tego względu, że weszło mi tego światła troszeczkę do obiektywu. Teraz moim zdaniem jest bardzo w porządku i to, co mi się bardzo podoba, to te podświetlone włosy, szczególnie że Karolina pochwaliła się, zresztą ciężko było tego nie zobaczyć, że była u fryzjera. Do tego mamy bardzo ładnie zakonturowane ramiona. Ok, zrobimy kilka zdjęć właśnie w ten sposób. Świetnie. Super. I pro, na wprost teraz mnie. I zepnij sobie znowu obojczyki. O, fajnie. Super. No i zobaczcie, teraz zobaczycie właśnie jeszcze też porównanie. Ja od razu Wam wrzucę, tak że będziecie widzieć to na żywo. Ok. Porównanie z kontrą i bez kontry. Moim zdaniem z kontrą jest bardzo fajnie. Co prawda więcej podkreślamy tych takich może trochę niesfornych włosków, ale też Karolina nie ma takiej fryzury w tym momencie, która byłaby taka super ugładzona, więc tutaj jak najbardziej nie ma takiej konieczności. No i moim zdaniem ten efekt jest bardzo w porządku. Ale co się stanie, jeśli ja zapalę grupę B, czyli moje lamp- moją lampę na tło? Ok.
I teraz od razu porównamy te dwa efekty. No i zobaczymy, że nagle z takiego dość klimatycznego, z jednej strony miękko zaświeconego zdjęcia uzyskaliśmy takie, bym powiedział, wręcz e, chirurgicznie czyste, bo mamy praktycznie idealnie białe tło. E, ta czasza nam troszeczkę ukierunkowała to światło, natomiast ono i tak jest białe. Kiedy chciałbym taką, bym powiedział, roz, rozbłysk od jasnego do ciemnego, wtedy musiałbym włożyć grida do czaszy, którą mam z tyłu. Ok, i zrobimy sobie znowu kilka zdjęć. Bardzo fajnie. Troszkę niżej głowa. Ja muszę znowu na wprost Ciebie stanąć. I tak Ty na wprost mnie, dobrze? Muszę sobie włączyć poziomicę, bo z moim astygmatyzmem to ciężko mi się robi prosto zdjęcia. Super. I teraz spójrz sobie w tamtą stronę. Świetnie. Troszeczkę bliżej wzrok. O. I teraz na mnie. A usiądziesz sobie jeszcze tak bokiem do mnie. Tam głowa, ok. O. I te włosy tak do tyłu, tak żeby one za ucho były. Proszę. Tak, bardzo fajnie. O, super. I się musisz troszeczkę wyprostować. O, super. Świetnie. No i dobra. Moim zdaniem, wiesz co, a zróbmy jeszcze tak, żebyś miała troszeczkę więcej włosów tu na, na twarzy, na tej części. Tutaj trochę mi to nie pasowało jednak. W sensie to absolutnie nie twoja wina, tylko moja. O, okej. Super. Ok. Kończymy tę część. Pokażę Wam jeszcze jeden setup. A oczywiście w kursie będzie tego zdecydowanie, zdecydowanie więcej, ale jak widzicie, mając już jedną lampę, akurat w moim przypadku Profoto D dwa, jesteśmy w stanie zrobić naprawdę fajne zdjęcia, a dokładając kolejne lampy zobacz-, zobaczyliście, w jaki sposób to wszystko ewoluuje. Do zobaczenia za chwilę. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób zrobić fajne zdjęcie z twardym światłem, z wypełnieniem kolorem. Myślę, że każdy może zrobić coś podobnego w nawet nie, nie do końca dużym studio, aczkolwiek trzeba będzie dość daleko ustawić lampę, tak żeby ona świeciła z dość dużej odległości. Duża odległość to bardziej ogólne światło. Ja tutaj używam Profoto D dwa z zoom reflektorem. Ten zoom reflektor jest ustawiony tak, że mimo wszystko lampa dość szeroko świeci, ale nie tak bardzo szeroko, kiedy go nie było. No i teraz, w związku z tym, że ona jest daleko, to światło jest bardziej ogólne i będzie bardziej przypominało nam światło dzienne, ale nie światło dzienne przepuszczone przez chmury, tylko takie światło dzienne, po prostu dzienne z gołego słońca. Karolina tutaj już nam się przebrała, wygląda teraz tak troszeczkę, można powiedzieć, bardziej zadziornie, bo ma skórzany płaszcz. Myślę, że też nam coś fajnego z tego wyjdzie i to będzie pasowało właśnie taka trochę twardsza stylizacja do twardszego światła. Ale Zaraz zobaczycie, że kiedy będę robił te zdjęcia, za Karoliną pojawi się dość twardy cień. Tyle, że ja będę chciał go wypełnić kolorem, żeby coś więcej mi się tutaj wydarzyło, więc na drugą lampę, tym razem to jest Profoto B jeden, nałożyłem niebieski filtr. Ten niebieski gęsty filtr będzie powodował to, że lampa stoi w opozycji do cienia, który tworzy nasza główna lampa. No i ten niebieski filtr, a właściwie światło przepuszczone przez ten niebieski filtr będzie wypełniał ten cień i będzie tam się robiło niebiesko. Myślę, że ten efekt będzie całkiem ciekawy. To jest moja B jeden, natomiast teraz jest B jeden X, która jest na rynku. Ona będzie miała mocniejszą baterię i lepsze światło pilotujące, więc, ale efekt samego zdjęcia będzie dokładnie ten sam. Dobrze, więc ja biorę mój aparat. Wy będziecie widzieć to, to zdjęcie, te zdjęcia na żywo, jak one się będą pojawiały, więc na razie zrobię tylko i wyłącznie z moim głównym światłem. Ok, mam jedną dwieście pięćdziesiątą, f pięć zero i I S O dwieście. No i teraz doskonale widzicie, jaki efekt jesteście w stanie uzyskać z jedną lampą i to nie jest takie, bym powiedział, bezpieczne światło, bo to jest twarde światło, ono będzie uwzględ-, znaczy będzie pokazywało jakieś niedoskonałości, będzie rzucało dość ostre cienie, więc musicie wiedzieć, że to nie jest tak proste jak z tym clamshellem, który zawsze wyjdzie. To nie wyjdzie Wam zawsze. Ok. Jeszcze robimy. Super. Świetnie. Ja kocham ładowanie D dwa, bo zanim zdążę pomyśleć, to zdjęcie jest zrobione. Ok. No i teraz to, co robimy, to ja na moim R-Remote klikam Head do grupy B. No i błyska. Dobrze. I teraz zobaczycie, ja zrobię jedno zdjęcie, podejdę do komputera i zrobimy szybkie porównanie tych dwóch zdjęć. Zobaczcie, że na zdjęciu po lewej ten efekt mi się jak najbardziej podoba, ale to zdjęcie po prawej nabrało tego takiego niebieskiego charakteru, czyli wszędzie tam, gdzie nie zostało to zdominowane przez światło lampy głównej, zostało wypełnione tym niebieskim kolorem, co dodało, myślę, całkiem fajn-, fajnego efektu. Ten niebieski kolor dobrze gra z ciepłym kolorem skóry Karoliny, więc zrobimy kilka zdjęć, no i zobaczycie, co nam z tego wyjdzie. Super. Zadbaj o rozchylenie właśnie tego płaszcza. Właśnie ten, ten płaszcz był ciężki, trochę z nim powalczyliśmy, ale właśnie kiedy on jest taki rozchylony, to wygląda super, super.
Super. I na mnie tu spójrz. Ok. Słuchajcie, moim zdaniem nie ma co przedłużać. Mamy zrobione zdjęcia. Myślę, że zarówno jeden i drugi efekt i z tym niebieskim kolorem, i bez tego niebieskiego koloru jest fajny. W naszym kursie będzie tego zdecydowanie więcej, więc zapraszam Was tam serdecznie. No i tyle. Zobaczcie, że tak naprawdę mając nie aż tak dużo sprzętu, jesteśmy w stanie zrobić fajne, fajne zdjęcia. Też widzieliście wcześniej, jak zrobić taki klasyczny portret z tym takim super bezpiecznym clamshellem. No i do tego takie troszeczkę bardziej zadziorne zdjęcie. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.